Witam na moim kanale SFworkout, a w tym materiale omówimy sobie temat podciągania. Cały materiał podzieliłem sobie na kilka podrozdziałów, więc jeśli dany temat Cię bardziej interesuje, możesz od razu się na niego przenieść. Podciąganie jest ćwiczeniem wielostawowym, czyli angażuje kilka partii mięśniowych w swoim ruchu. Angażuje takie mięśnie jak mięsień najszerszy grzbietu, mięsień dwugłowy ramienia, czyli biceps, mięsień ramienno-promieniowy, mięsień czworoboczny, głównie dolną część, mięsień prostownik grzbietu, ale również takie mięśnie jak mięsień piersiowy większy czy mięśnie core. Przejdziemy sobie do techniki, czyli jak poprawnie wykonywać pull-upa. Technikę przeanalizujemy na nachwycie, czyli najbardziej popularnej wersji. Chwytamy sobie drążek troszkę szerzej niż szerokość barków, napinamy brzuch oraz pośladki. Jeśli masz problem z napięciem, polecam przećwiczyć również pozycję hollow body, w której unosimy wyprostowane ręce oraz nogi, leżąc na plecach. Gdy mamy opanowaną pozycję, przechodzimy do pracy łopatki, ściągamy je ku dołowi i lekko do siebie. Wykonujemy fazę podciągania, łokcie kierując w stronę bioder. Staramy się dotknąć klatką piersiową drążka. I pamiętamy, aby cały czas pilnować pracę łopatki oraz w sposób kontrolowany schodzić w dół. Jeśli nie jesteś w stanie zrobić podciągnięcia, nie martw się, mam dla Ciebie kilka ćwiczeń. Pierwszym, a zarazem według mnie najlepszym ćwiczeniem pod naukę podciągania będą negatywy, czyli powolne opuszczanie. Wchodzimy sobie na skrzynię, stołek bądź doskakujemy nad drążek i powoli się opuszczamy. Oczywiście robimy to w sposób kontrolowany. Ćwiczenie numer 2. Podciąganie przy pomocy gum oporowych. Zawieszamy sobie gumę na drążek. Im grubsza guma, tym podciąganie będzie łatwiejsze, dlatego jeśli chcesz progresować, staraj się schodzić na coraz mniejszą. Ćwiczenie numer 3. Tutaj musimy znaleźć niski drążek, zapieramy się nogami o ziemię i naśladujemy ruch podciągania, starając się jak najmniej używać nóg. A to trzy najpopularniejsze błędy, jakie zaobserwowałem u osób wykonujące to ćwiczenie. Błąd numer 1 i chyba najbardziej popularny, podciąganie w niepełnym zakresie ruchu. Przez ten błąd ćwiczenie nie angażuje w pełni wszystkich mięśni. Błąd numer 2. Pomaganie sobie dynamicznie nogami, czyli tak zwany kipping. Błąd numer 3. Brak napięcia mięśni brzucha oraz nieprawidłowa praca łopatek. Dziękuję za oglądanie tego materiału. Jeśli Ci się spodobał, zostaw suba, aby być na bieżąco. Zapraszam Cię również na moje sociale, a my widzimy się następnym razem.